Dzień dobry, e, witajcie w mojej kuchni ostatni raz w tym roku. Ale nie bójcie się, nie odpuszczę Wam. W następnym roku widzimy się, mam już przygotowane dla Was parę e, filmików, będę wrzucać. Ale słuchajcie, tak na początek chciałam Wam, e, Was poinformować, przypomnieć, że jeszcze macie okazję w tym roku nabyć Thermomix, e, zakupić go i dostać taki fajny kalendarz w prezencie. Także słuchajcie, jeśli byście chcieli, zdążycie jeszcze, jeszcze zostało parę godzin. E, zapraszam do kontaktu, piszcie, poradzimy sobie. Pamiętajcie, przy Thermomixie dostajecie kalendarz gratis. A teraz jeszcze zanim przejdziemy do przepisu, bo oczywiście przepis dla Was mam, chciałabym naprawdę Wam wszystkim podziękować, tym, którzy ze mną są. Powiem Wam, że naprawdę w ogóle się nie spodziewałam takiego odzewu. E, chcę podziękować tym, którzy e, podpowiadają mi, co robię źle. Staram się, naprawdę staram się poprawić, także jeszcze jak będą jakieś tam wahnięcia, to mi wybaczcie, ale próbuję popracować. Chciałabym tak e, mocniej niż Wam wszystkim podziękować Czarnej, Monice W, Wiki Wiki, e, Kuci Babie, e, Sylwince i Oliwia. Oliwia H, nie będę wymieniać nazwiska, bo nie wiem, czy sobie życzysz. Patrz, życzyłaś mi na Mikołaja tysiąc subskrypcji, wybiło dwa tysiące dwadzieścia. Taki rok, tyle subskrypcji. E, pozdrawiam też pana Jana, który bał się, że żona nie będzie używała Thermomixa, a okazuje się, że jest super. Pozdrawiam też Andrzeja, który czasami e, boi się go używać. Andrzej, nie bój się, głowa do góry, wszystko będzie dobrze. No i Jakuba, który mi towarzyszy e, na co dzień. E, panią Iwonkę K, która no jeszcze nie ma Thermomixa, bo tam mąż trochę grymasi, ale będzie dobrze, damy radę. Oczywiście też pozdrawiam panią Małgosię z Kołobrzegu, z którą jesteśmy na łączach. Naprawdę pozdrawiam i dziękuję Wam wszystkim za to, że jesteście, a jesteście ze mną z różnych miast Polski i nie tylko, bo to jest też Francja, Chicago, Fra- e, już się dziś mylę, z Dublina, Niemcy, Kanada, także naprawdę, naprawdę jesteście super, że mogę tu z Wami jakoś współpracować. Piszecie do mnie na różnych e, mediach, także jestem naprawdę tak dumna, że, że nawet no w ogóle nie myślałam o tym. A, jeszcze Anka, Anka, właśnie, ta, która zauważyła, że e, w przepisie jest na bigos nie jest powiedziane, kiedy wrzuca się kapustę białą. <laughs> Także gratuluję spostrzegawczości. No ale dobra, żeby Was nie zanudzać, naprawdę e, jeszcze jakbyście dawali mi te łapeczki i subskrypcje, bo niektórzy mnie oglądają, ale nie subskrybują, a e, i wtedy nie otrzymują powiadomień na bieżąco.
Także to jest takie moje takie ciche życzenie, żebyście je spełnili chociaż w nowym roku. No ale teraz przejdźmy jeszcze szybko do przepisu, który może skorzystacie właśnie w czasie nocy sylwestrowej. Będzie to tak zwana ajsówka, czyli likier z cukierków ajsów, ice. E, ja co prawda nie mam tych oryginalnych, typowych ice cukierków, tylko mam z innego sklepu i potrzebuję trzysta pięćdziesiąt gramów tych cukierków i pół litra wódki. Więc słuchajcie, wrzucamy to. Oczywiście musimy sobie ustawić wagę. Ja tak wrzucam oczywiście, jak znacie mnie, na oko. No mam nawet trzysta siedemdziesiąt. I do tego zaleję to wódeczką. O, nawet nie wsadziłam wagi, no ale tyle ile było to poszło. No i słuchajcie, i teraz będzie mega hałas, bo to się będzie robiło minutkę e, na obrotach dziesięć. Ojej, już się, już się widzicie, mieszam. E, minuta. Dobra, pięćdziesiąt sekund, obroty dziesięć. Będzie mega hałas. A! Słuchajcie, z tego co tam już słyszę, e, czterdzieści sekund wystarczyło. Już się otwiera. Powiem Wam, że po prostu aż to jest niewiarygodne. Jest niebieski napój. I teraz jeszcze powiem Wam tak. E, a zapach jest po prostu niesamowity. Przeleję, żeby Wam pokazać trochę w takiej wersji. Bo e, teraz tak. Czym bardziej, że tak powiem, oryginalne cukierki, to kolor będzie mocniejszy. Ja jeszcze do tych swojego chcę dodać dwa składniki. Nie musicie do tego dodawać, bo to jest, no nie oszukujmy się, troszkę sztuczne. Ale ja dodam sobie syrop taki, ten niebieski. Ze dwa strzały. Zobaczymy, czy w ogóle będzie różnica. Trzy. Odstawiamy. A do tej ostatniej Chociaż, dobra, no pokażę Wam tak, ja sobie potem i tak to wszystko wymieszam. A do tej ostatniej części, on jest taki gęstawy, nie wiem, na pewno tego za bardzo nie widać. Jeszcze sobie dodam brokat jadalny, słuchajcie, naprawdę super to wygląda. Wiem, że możecie mieć trudności teraz zdobyć ten brokat, no bo to nie jest wcale łatwe, ale patrzcie, nie widać? Nie, to wygląda jak biały proszek. O, tu tak na czubeczek łyżeczki sobie nabiorę. Teraz tak, a no, w sumie tej nie muszę e, nic robić. Tutaj sobie pomieszam właśnie z tym, e, tym syropem. A tu jeszcze Wam pokażę z brokatem. Tylko też nie wiem, czy... O, widać, widać. Nie wiem, czy u Was... O, też widać już. Zobaczcie, jaki jest efekt. Super. Z brokatem mi się podoba najbardziej. Tu między, między kolorami aż takiej różnicy nie ma. Aczkolwiek no fakt faktem ta jest troszkę ciemniejsza. Ale ta brokatowa urzekła mnie najbardziej. Słuchajcie. Ona postoi jeszcze trochę, bo to musi się, że tak powiem, przerobić i będzie super. Już nie próbuję nawet przy Was, bo aż mi ślinka cieknie. Więc moi drodzy, e, z racji tego, że kończy się ten rok i zaczyna się nowy, każdy z Was ma na pewno jakieś postanowienia. Nie narzucajcie sobie postanowień, muszę się zmienić, muszę być lepszym, lepszą ja, czy lepszym ja. Róbcie to pomału. Więc y, oczywiście wyznaczajcie sobie jakieś cele, na przykład niektóre y, cele może być y, posiadać Thermomix, tak? <laughs> E, także życzę Wam na ten nowy rok dużo zdrowia, dużo poczucia humoru e, i żebyście, moi drodzy, e, postarali się być dla innych też, tak? Chociaż raz dziennie sobie postanowić do kogoś się uśmiechnąć albo powiedzieć jakieś miłe słowo. Naprawdę, słuchajcie, żyjemy w takich czasach, że musimy sobie wszyscy pomagać, chociaż rozweselać innych, tak? Także z całego serca kończymy ten rok. Życzę Wam przede wszystkim dużo, dużo zdrowia, żeby nasza sytuacja się poprawiła, no i żebyście byli ze mną. Także słuchajcie, pozdrawiam Was, piszcie, jak tam spędzacie Sylwestra, buziaki i do zobaczenia w nowym roku. Pa!